Hej, cześć, siemano, witam was w kolejnym odcinku ze strony C S G O Skins. Na dzisiejszym odcinku potwieramy sobie batelki z granatem. Pamiętajcie, wpłacajcie z kodem PawelekNT, dostajecie dwadzieścia na start dziesięć procent bonusu do doładowania. Możecie wpłacać blikiem, widząc skinami, bitcoinami, dosłownie wszystkim, czym tylko chcecie. Macie naprawdę każdą metodę płaty, każdy na pewno znajdzie coś dla siebie. Pamiętajcie, mam również dla was naprawdę zajebiste giveawayki, widzowie, korzystajcie z tego, bo wszystkie skiny, które tutaj są dla, są dla was na wyciągnięcie ręki. Wpłacacie i to możecie tak rozlosować, więc naprawdę żyłujcie, próbujcie, jak się wam uda, wstawię linku w opisie macie link do Discorda i wstawiajcie, jak wygracie, naprawdę. Albo jak wpłacicie również, albo używacie mojego kodu, też wstawcie. Mam, będę miał dla was naprawdę zajebistego skina do wygrania. Także co, widzowie, zapraszam was do oglądania.
Witam bardzo serdecznie wszystkich już na głównym odcinku. Jest dzisiaj ze mną Pawełek.
Siema, u mnie również jest granat.
Co?
Witamy.
<laughs> Siemano, siemano, mam nadzieję, że dzisiaj znowu rozpierdolimy Pawełka.
Nie, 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 to my rozpierdolimy dzisiaj ciebie.
Nie, dzisiaj pójdzie zawleczka i wysadzimy ci odbyt.
<laughs> Dobra, dawaj, dawaj, lecimy.
To.
Yy, robisz coś, czy ja mam zrobić? Dobra, ja zrobię, wiesz?
Ja już robię, już robię, już.
Ja, dobra, to zrób, zrób, weź coś tutaj ukręć.
Ja już jestem w trakcie.
Pokaż, że potrafisz, a nie tam będziesz leciał fikomiku tralalelo.
tysiąc sto, zapraszam na dwóch, standardowy. czternaście skrzynek.
Standardowy. tysiąc sto pięć dolarów, kurwa. O, potężne pieniądze. Gdzie jest, kurwa, moje trzysta baniek, sześćset baniek, przejebałem. No. <laughs> Wygrywamy, wygrywamy, widzowie, jak na razie.
No pierdolę.
Lowly case, kurwa, bo czujemy miłość do siebie z granatem. Jesteśmy tak naprawdę, tak naprawdę z granatem jesteśmy gejami.
Uj, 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 uj.
Nie wiem, czy wy o tym wiecie, ale już o tym wiecie. To będzie tylko między nami.
Nieprawda. Kurwo, napiłeś się energetyka przed nagrywkami i teraz odpierdalasz.
Odpierdala mi w chuj, odpierdala mi w chuj, wypiłem się kawę, wypiłem się dzika i naprawdę jestem tak naładowany, jestem naładowany kofeiną i testosteronem, bo pała stoi cały czas. <laughs> No, powiem wam tak, widzowie, mogę wam powiedzieć kawał o czarku?
Ja pierdolę.
Czarek jest szybszy niż natychmiast.
No dawaj.
<laughs> No śmiej się, kurwa.
Ja pierdolę.
<laughs>
<laughs> Specjalnie taką ciszę przetrzymałem, kurwa. Jakie to było beznadziejne, kurwa.
No. A powiem wam mema każdego odcinka. Zna pani ten mem? Jaki mem? Memcen! <laughs> No śmiej się.
To, to już jest stary, kurwa.
Jak ty, frajerze. <laughs> No.
No to też.
Dobra, co my tutaj mamy?
Dobra, ty już szykuj bitwę, kurwa.
Wygrywamy.
Myśl, myśl o następnej bitwie, a nie pierdolisz.
Wygrywamy tu sobie bitwę.
No i tak nie jesteś na plus, nie?
Jemy, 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 widzowie, jemy, jemy, jemy. Słuchaj, lepsze to niż nic, tak? Lepsze to niż nic. No ty, ty jesteś w ogóle certyfikowany frajer. <laughs> Zobacz, dał naklejkę, kurwa, bo wiedział, że mi odda.
Frager, debilu. Dobra, dawaj.
A. Dobra, może ja coś skręcę, mam pomysł na to, mam, po, mam na to pomysł, patrzcie to, pach, pach, yy, pach, pach, yy, pach, pach i, i to musi oddać, bo to jak nie odda, no to jesteśmy, powiem wam, że jesteśmy w mega dupie, jesteśmy w mega dupie, damy tutaj coś pach tu, damy to, yy, jaka jest jeszcze fajna skrzyneczka, dobra, i damy dwie te, będzie tak i damy to na dwóch i dawaj, dołączaj, dawaj, szybko, szybko, dawaj.
No dawaj, dawaj, dawaj. Żyjesz?
Tak, dawaj, dawaj, no.
Dobra, jesteśmy widzowie już na bitwie z granatem.
<laughs>
Tutaj naprawdę są mocne, mocne skrzynki, więc miejmy nadzieję, że to odda. Oby. Trzyma...
Tu będą mocne emocje, na razie mamy dwa pięćdziesiąt, dwa pięćdziesiąt, zobaczymy, jak będzie później, na razie jest pizda.
Trzy... Mamy dwa pięćdziesiąt, leci nam tutaj M K sześć osiemdziesiąt, mamy, mamy osiem dziewięćdziesiąt pięć w naszej puli. Zobaczymy, co nam tutaj poleci. Dostaliśmy jakąś fioletową zawleczkę, Pop Art Ham i on dostał Pocket W P Ham, kurwa mać. Dało nam dwóch fra-, dwóch frajerów, niestety coś mi się tu kliknęło i, ale musicie nam to wybaczyć. E, Granat bardzo długo się witał na, na tym odcinku, masakra, to nie może tak być, znowu kliknąłem swój profil jak idiota. Wyślemy teraz tutaj dla Granata środkowy palec, żeby, bo on przegrywa oczywiście, miał nas oskubać, ale to my jesteśmy tymi wygranymi.
Ja pierdolę.
Ale słuchajcie, nie, nie tak, tutaj pa, patrz ostatnie skrzynki, patrz ostatnie skrzynki, to może być Banger King.
Spokojnie, to jest dopiero siódma skrzyneczka.
Dwie ostatnie skrzynki mogą, mogą ci naprawdę oddać.
Burger King?
Dobra, jesteśmy na prowadzeniu, ale wam powiem, ta bitwa tyle, ta, ale ta, ale, no ale ta bitwa tyle kosztowała, ta bitwa tyle kosztowała, że to głowa mała, no.
No mogą, mogą i muszą nawet, kurwa. Breakout Weapons i Breakout Weapons. Razy dwa, kurwa. trzydzieści koła można wygrać.
Widzowie, powiem wam, że jestem taki energiczny, kurde. W ogóle.
No słyszę, kurwa, nic powiedzieć nie mogę.
No nie możesz, bo ty nie masz prawa głosu. <laughs>
Ty kurwa frajerze, dobra, to wycinam akurat.
Czemu? <laughs> No, ja nie wycinam, ja widzowie słyszą.
Jebać cię.
Jebać, kurwa. Dobra, ostatnia skrzynka, niech coś wypadnie, niech coś wypadnie.
Jebać, jebać.
Ja pierdolę, sraka.
Aj, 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 kurwa.
Wygraliśmy, wow, dobra, dobra, okej. Okay. Spoko.
A.
Nieźle, nieźle.
Dobra, teraz ja tworzę, kurwa.
Ym, dobra, okej, zrób.
Gdzie jest Lunar? Ale teraz lecę, kurwa, ostro, nie?
Tak? Ale ja mam tylko czte-, cztery banie mam, mam tylko cztery banie.
E, dwa, dwa lovely case tutaj może.
Mam cztery kanty.
Mhm, dobrze, dobrze.
Weź non case'a, weź non case'a. Non case takiego.
Biorę neon case'a. Żartuję, to nie jest kurwa koncert życzeń, spierdalaj, pyk.
Bierz, bierz, masz się słuchać.
Tysiąc, tysiąc czterysta.
<laughs>
E, dobra, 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 poczekaj. I tutaj damy jeszcze Dominatora.
Jo, jo, dobra, dobra, dobra.
tysiąc sześćset, zapraszam. Dołącz, kurwa.
Patrz od razu, patrz, ja szybko, szybko. Jestem szybki, szybki. Jestem szybszy niż natychmiast, jak Czarek.
Szybciej niż natychmiast. O, Wildfire.
<laughs> Uuu.
I pyk. Dyn, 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 dyn.
Dobra, widzowie.
Teraz lovely case'ik kosę mi oddaje.
Nie może tak być, ale słuchajcie.
Kurwa.
Nie oddało ci, ale i tak do-, dobrego kałaszka ci dało. Słuchajcie, no niestety.
Kitka, no.
Zobaczymy, co my tutaj mamy, co my tutaj mamy.
O kurwa. Ale było blisko.
Krucafiks jak ci daje.
Kto dzisiaj pierwszy dropnie kosę?
Dobra, tutaj oby, oby kosa dla mnie. Dobra, okej, to jest drogie. Łe! Murwa.
Kto dzisiaj pierwszy dropnie kosę? Oto jest pytanie.
Kto dzisiaj pierwszy dropnie kosę? Mam pomysł na batelkę z kosą.
No.
Żeby wypadła faktycznie. Żeby faktycznie wypadła ta kosa.
O kurwa, tą za tysiąc sześćset?
Zrealizujmy, ja zrobię. Ja zrobię. Ty, znowu chyba...
Z jedną skrzynką.
Ej, znowu chyba tutaj będzie straka. Co z tego, że ty wygrasz, jak będzie straka?
No tak.
Nie może tak być. Co my tutaj mamy? P P Bizon. No...
No wygraliśmy, wygraliśmy, ale no kurwa.
Jasne, no weź, weź sobie te pieniążki, weź sobie te pieniążki. Teraz ja tutaj zrobię, patrz, patrz to. Ym, mam pomysł na to.
Jedna skrzynka?
Chcesz jedną skrzynkę? Jesteś chory?
Nie no.
Robimy tak.
Za ile robisz?
tysiąc czterysta. Dawaj. I już daję utwórz. Daję utwórz. Dawaj, jedziemy. Jedziemy.
Pojechali!
Pojechali, dawaj widzowie, pojechali! No, takie akcje tylko z granatem, nie? Wiecie.
Dolba
Dobra, już jemu pierwsza skrzynia takie coś dało, ja pierdolę. Dobra, ale słuchajcie, na początku daję, ale pamiętajcie, wiecie jak jest?
Ty, dawaj następny odcinek, kurwa.
Na początku zawsze daję. Zawsze daję na początku.
Dawaj następny odcinek po ukraińsku.
No, możemy zrobić coś takiego i będę pojechali, dawaj, bitowko, pojechali.
Dawaj, a що тут це санео те? То як глюк доста.
To... Как, как тебя зовут? Меня зовут Bartosz. <laughs>
Ale znowu nie oddaję, co jest, kurwa?
Ale ty, coś tu chyba chuj w dupę nam. Dobra, mam pomysł.
Ja pierdolę, bo my jesteśmy gity, dlatego, kurwa.
Zrobię, robię jeszcze raz. A, robię jeszcze raz, robię tak, dołącz, dołącz od razu, od razu. Albo grubo, albo wcale, no a musi oddać. Albo oddaje, albo nie oddaje, no niestety takie są warunki tutaj.
No tak, tak, no.
Widzowie, miejmy nadzieję, że odda. Trzymajcie kciuki, trzymamy kciuki przed komputerem, zobaczymy, co tutaj będzie.
Kurwa, dwie kosy były.
Były dwie kosy, ale wypadł kurwa U M P Riot, ty. Dostajmy bana jak na, na Riocie jak mamon. <laughs> No. Dobra, co my tutaj mamy?
Ja pierdolę.
M P siedem. Nic nie dało, znowu, ja pierdolę. Farszel, co tu się dzieje?
No i pojechali, pojechali, dawaj, dawaj kosę.
Pojechali, pojechali. Mm. Ty, Szponów, ej, Szponów wczoraj na streamie mówi, że on, on nie streamuje dla pieniędzy, a w tytuł, a w tym, a w opisie streama ma tak.
Ty, co to jest, kurwa?
Streamuje, by nie pracować. <laughs>
<laughs> Ty, co jest?
Nie, no ale sraka, kurwa.
Dobra, nie, ja tworzę teraz y, takie, taką battle, kurwa, że tu musi coś polecieć, jakaś kosa. Gdzie tu jest, y, dobra, Lovely Case, dwa razy. To na pewno dwa razy tutaj, gdzie jest Lunar, kurwa? Lunar musi uratować tą y, bitwę. Dwa razy na buście damy.
No by oddało, no kurcza fi, kurwa fi, kurwa fa.
Eee, kurde, co tu jest? E, poproszę gigabułę jeszcze na buście, pięć razy, zapraszam. E, tysiąc czterysta na dziewięć skrzynek, zapraszam.
Dobra, jesteśmy, ale się święci ba batla tutaj się gotuje, to jest gotowanie, to jest gotowanie.
Dobra.
Gotujemy. Dobra, pierwsza dla mnie.
Kurwa, no, co jest?
<laughs> Ale taki kurwa, no powiem ci, że nieźle zrobił, powiem ci naprawdę.
Bajonet, bajonet!
No dobra, ładnie ci dało, ta, ta, nie, kurwa, sraka.
Kurwa, Cyrex, ale tysiąc, tysiąc? Nie, kurwa.
Ale dobra, ciesz się, że coś chociaż coś.
O, emeczka.
O, no to finał. W końcu ci dało, w końcu ci naprawdę fajnie dało.
Dobrze, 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 dobrze. Teraz M K następna, ale nie taka droga. A nie, trzysta, o kurwa, czterysta.
O kurwa, no ładnie, no to ładnie ci dało, powiem ci.
Ty, nie jest tak źle. O!
To też, to jest, no spoko, okej, zajebiście ci dało, tak szczerze, cieszę się z twojego szczęścia, że ci dało, naprawdę, naprawdę.
No w końcu oddało, ty. W końcu oddało. O, ostatnio mogliście wygrać takie, takie P dwieście pięćdziesiąt.
See ya later? Ja też takie dałem, see ya later, dałem takie, dałem takie, takie kurwa P dwieście pięćdziesiąt na giveawaya i nikt nie chciał wpłacać po tym.
Ja, ja, see ya, ja.
<laughs> Powiedzieć, że chuj kładam na te P C L.
<laughs> O kurwa, na giveawaya takie coś dałeś? To się daje na komentarze takie coś.
No a ty nie? Nie, ja na giveawaya jadę.
O kurwa.
OOOOO!
Ej, kurwa!
Pyrra, jalla, Camacho i garra. I to zwykłej gigabuły, widzowie, zwykłej gigabuły.
Dobra, robię Olina za tysiąc dziewięćset.
Dobra, sal, selniemy to. I mam, mam pięć, pięć dwieście.
To ja robię Olina.
<laughs> Dawaj.
Robię Olina. Ja tutaj muszę jedną gigabułę wpierdolić, tysiąc osiemset. Tutaj mamy... E, poczekaj, co tu jeszcze?
Olina, Czarek to jest fajna dziewczyna. Yo.
E, Fever Case'a sobie dodamy.
Na busie?
I, i, i... Właśnie już nie, zwykłą skrzynkę.
A?
E, dobra, dobra, dobra. I tą ostatnią, pyk. Dobra, mamy to. Wbijaj. Dawaj, dawaj.
O, o, o kurwa, ty koleżanka co mi wysłała za TikToka. A długo z nią kontaktu nie miałem. Tęsknię za tobą trochę bardziej, gdy nikt nie chce iść ze mną na Ome T V. Co kurwa?
Chuj mnie to obchodzi, pozdrawiam.
Ja pierdolę. Chyba chcę bombić! Dobra, kończymy ten odcinek. Na razie, widzowie.
Kurwa. <laughs>
<laughs> Kurwa.
Oho.
Uuu, Skibidi Sigma Ohio Rizzler.
Ja pierdolę. I dawaj mi teraz bajonetta.
Skibidi Sigma. Skibidi...
Bajonetta chcę, kurwa.
Bajoneta, bajoneta. Czarek się napleta.
Dobra, to teraz karambit. Karambit, poproszę karambit.
Karambita, karambita. I strzelam z karbita. Wygrywamy, wygrywamy tutaj.
Ja pierdolę, ty.
Pa, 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 pa. No. A, żeś gówno zrobił. Ciężko ci będzie coś tutaj ugrać, ci powiem. No chyba, że kosa ci wypadnie, kurwa, ale na...
W ogóle ciężko będzie coś, kurwa, wyciągnąć z tego.
No. Ciężko, ciężko. Chyba już wygrałem, wiesz? Ale taką chujową bitwę, żeś zrobił, że to się nawet nie zwróci.
No i chuj. Ty, a ty, przy... Kurwa, pokazać ci, jakie ty zrobiłeś bitwę? Jakie ty zrobiłeś bitwę przed chwilą?
Ty, a masz jeszcze siana?
Nie.
No to beka z ciebie. Dobra, dziękuję. Lepsze to niż nic, prawda? Niestety w tym, w tym odcinku można powiedzieć, że ja wygrałem.
No dobra. Dobra, no to co? Dziękuję widzowie wszystkim za oglądanie. Dzisiaj był ze mną Pawełek.
Dziękuję również wszystkim za oglądanie. Ze mną był Ga-, yy, Farszel.
<laughs> Dzięki, dzięki.
I co, widzowie?
<laughs> No to co, widzimy się w następnym odcinku.
<laughs> Widzimy się w następnym odcinku.
<laughs> Na razie, hej.
<laughs>